Wyjście Górnika z kontratakiem. Na lewej stronie wprowadzony po przerwie Piotr Brożek. Brożek, Julsimar, Aleksander, Arkadiusz Aleksander, 1-0. To był pierwszy celny strzał Zabrzan w tym spotkaniu. Jesienią Górnik wygrał z Pogonią na własnym stadionie 4-0. Tam nieszczęście portowców zaczęło się też od Julsimara, który sprowokował wówczas rzut karny, ujrzał czerwoną kartkę. Tutaj obrońca Pogoni popełnił błąd, znakomite zachowanie Arkadiusza Aleksandra i tak oto 2 na 4, ale proszę popatrzeć, nikt więcej z piłkarzy Pogoni nie wspomaga linii obronnych, a Zabrzanie niczym na treningu rozgrywają akcję. Marcel Liczka zupełnie niepilnowany, z lewej nogi w pole karne Chałbiński, jest 2-0 dla Górnika, 73. minuta spotkania. Fatalny błąd obrońców Pogoni, a Zabrzanie mają się z czego cieszyć. 100% skuteczność, dwa strzały w światło bramki, ten drugi jeszcze po nogach Peskowicza i dwa gole. Michał Chałbiński, 73. minuta.